Dobra, kurwa, wczoraj w dwie godziny wbiliście tysiąc lajków tak po prostu, a dzisiaj specjalnie o ósmej trzydzieści już dla was montuję ten film. Czajcie? Ja, ósma trzydzieści, wstać. <laughs> Teraz dam wam challenge. tysiąc pięćset lajków w dwadzieścia cztery godziny. Jestem przekonany, że tego nie zrobicie, tak więc mogę wjechać swoją Astrą, której więcej znajdziecie na Instagramie, link w opisie, do Daduzia, żeby tam z nim coś przy niej porobić. To wiecie, przedni zderzak ledwo co się trzyma, progi już odpadły dawno, karoseria cała pordzewiała, bagażnik z tyłu szyba wybita, no jakie tam pierdoły. Nie muszę się martwić o to, że będę musiał wstawiać film na drugi dzień. A tak przy okazji pozdrawiam te osoby, które tutaj są na czacie. Przez przypadek kliknąłem na O B S zamiast rozpocznij nagrywanie, rozpocznij streamowanie. I przyszło trochę osób, no. <laughs> Przepraszam.
Chodź się coś grać.
Będę lepiej zarabiać na tych schematach.
Kurwa. Plus zero.
Zbierajcie schematy sobie, bo szybko się zarabia na tych dziesiątkach. Parę godzinek i już macie.
Tak, każdemu się chce.
No kurwa, ja już mam osiem tysięcy.
O, zajebiście.
osiem tysięcy w pół godziny.
O, a ile kosztuje ten kilo?
dwadzieścia pięć tysięcy.
Sorry.
I po to się.
No to chuj, dawajcie mi kobla, to ja w końcu się dorobię, to będę pożyczał.
Plus zero znowu.
Klej wypada z...
No to dobrze, nie włączę.
Ty to klej się nawet sporo opłaca.
Klej się opłaca.
Ile to masz tego kleju, Rybcio?
Tylko trzy staki. Prawie.
Kurwa, w niecałe cztery minuty. No.
A jak chwilę.
Ja przez ten czas zdążyłem wykopać na jednego refila.
Nie wiem. Nie wiem, Kiseinowi dałem już staka. A jeszcze mam przy sobie gdzieś tak, nie wiem, półtora staka. Jeszcze dwie klaty, no to dwa staki, trzy już się wykopały. Już jak złoto.
Plus dwa dostałem, mam tyle co cipek.
Ile ma refów?
Nie wiem.
Dobra, ja tu patrzę.
Dobra. Masz, trzymaj.
On jest w starach? Dobra, dobra.
Dwa refy, trzymaj.
Bo A C zajęte chyba.
Był, był.
Ile on ma refów?
No, dwa refy, nie?
Dobra.
No, Go!
Klepa, klepa. Go!
Go! Brawo!
Brawo, kurniak! Pan
Lecisz z nim. On też na maksie jest.
Jezu!
Aaaa.
Co? Rewanż chcę.
No, tyle.
Grałeś?
No, zabiłem go.
O, easy, Rybcia, dawaj stak złota.
Ale co się zakładałem.
No to nie goń ich, nie goń ich, niech podejdą.
Nie goń. My wyszliśmy we dwóch i oni obstrali gacie.
Nawet tam chyba jakiś jeden No, F trzy.
F trzy?
On cały czas biegnie. O tam. Żelazny biegnie jakiś chuj.
No to są...
Dobry moderator.
To są...
Bez kitu, nie?
Widzę typa, widzę typa, patrz, patrz.
Nie patrzę wszystkich komend na świecie.
O! O!
Było chyba stacji.
Spierdalają.
Zeszedł.
Spierdalają.
A w trzech
Gość dostał laga, gość dostał laga. Bi, bi, bi.
Inwi ukośnik gra.
Właśnie.
Nice. Nice. Polizał. Zajebiście.
On jeszcze inviaczeG zabił free kill. Co? Czemu inviaczeG zabił free kill jebany?
dwudziesty szósty w topce jestem, bo...
No bo Invi tylko na, na free killa.
No to musiałbym cię zapierdalać cały czas, żeby mieć topkę.
Eee, jesteś zabawny.
Widzę ich, ale są daleko.
A na M C Mało co nie zdechłeś, chuju.
Goń, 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 ja idę cały czas za tobą.
Też musiałem coś pójść jeść. Jeszcze kolacji nie jadłem w sumie.
Tutaj drugiego śniadania i drugiej kolacji i piątego obiadu.
A ja wstałem o piątej do szkoły.
No ale ty nawet nic nie jesz, bo ty jesteś chudszą pizdą niż ja.
Kurwa mać, jakbyś widział, co ja biorę w maku.
Kurwa, człowieku, twoje okulary ważą dwadzieścia kilo plus twoje syfy ważą dwadzieścia kilo. Więc ty sam ważysz, nie wiem, z trzydzieści.
Aha, dobra matematyka.
Ale Jezu, Rybcia!
Bo waży siedemdziesiąt.
Ty, ty, od ry, ty od roku mówisz cały czas to samo.
Nie od roku, od pół.
Więcej.
Ale ty też mówisz te same teksty.
Tyle, ile my się znamy, cały czas to samo.
N jedenaście klepać się, kurwa, oni orają.
Ale ty też te same teksty jedziesz.
Nie. No jak?
Tak.
Mary, weź
Że jesteś czerwoną k***ą, to normalne.
No.
Pisać ktoś N jedenaście klepać się, kurwa. Czy coś.
Nie chcę mi się.
Pisz to, kurwa.
Tracę te dwie sekundy.
Macie spisz N jedenaście klepać się albo bany.
Nie mam je na Minecrafcie. Pewnie.
Bij. Napisz N jedenaście klepać się skurwysynu albo ban.
O, będzie dalej. A ci pojechał.
Rybcia pisze N jedenaście bić się skurwysyny, bo
kopię, nie mogę.
Też masz ban.
Nie może, nie może się oderwać od pięciu godzin rycia stołu.
No tak. Nie, nie pięciu. Właśnie.
No ile oni orać będą?
Ja chcę hajs.
Lognij skurwysyny.
Kupię sobie za to pizzę, którą mi mi wisi.
W ogóle Invi biegniesz, czy ja wpierdol dostaję?
No ja biegnę ten. Ja biegnę, ale nie za tobą, tylko za tym drugim, bo oni się rozdzielili.
Link zapisz.
To nie typa ram pam pam pięćdziesiąt siedem.
Możesz to otwierać?
Mario.
No.
Weź to ten, ten, otwórz.
A i tutaj jest ich w chuj. Xeneres. E, dwa tysiące czterysta? dwa tysiące czterysta, dwa tysiące osiemset.
Biegnę.
dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt, dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt.
Bijesz się?
Hitli mnie parę razy, ale to tam wiesz.
Bijam.
No mają to jakieś...
Biegnę, mam dwa tysiące sześćset na dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt.
Mają... Jakby to były jakieś drzewa, że można było wskoczyć.
W którą stronę orasz?
Nie uciekam, nie uciekam. Ja, oni siedzą tam w pięciu w bazie i mi nawet nie wejdą, żeby się pobić.
A, no to wgoniłem typa tak...
Six and a half hours later.
Pojebana szarpanina.
Szarpanina tam jest?
Ta.
tysiąc dwieście.
No mówiłem.
Goście mi pisze na P W, ale mi wstyd.
Chyba nie, nie bijcie tego szarpanina.
Gdybym miał autorkę, to bym was wpuścił. Typek mi na P W.
Nie bijcie tego szarpanina.
No nie bije. Kurwo jebana suko. A stój tam. Idę coverować, bo tutaj typek już się sadzi, kurwa. Wygrywasz?
Nie, wygrywam, to w chuj.
A, dobra. Napisz, a czemu go nie chcą wpuścić do autorki? Masz tam kurwa suko. Zapraszam do zabicia inwiaczka. Ja. Wyszedł. Knokowuję sukę, bicie.
Dobra, dobra, nie bij, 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 nie bij.
Tak.
Dobra. A ja go teraz nie wpuszczę, stoję i go nie wpuszczam do Kuba, wyjebane.
No tak, stój, jak będzie spierdalał, to spierdalaj za nim.
Tak. Zanim coverujemy, a tych jebać, kurwa. Suk, masz. Ja mam knoka, ja z knoka napierdalam od Kuba.
Już widać, że wjebał.
Ty kurwo jebana uczniku pierdolony.
Tuczniku?
Ucznik. Idę bliżej, bo może będziesz spierdalał w drugą stronę, to będę knokał, kurwa.
Na ile grać?
Nie wiem, na fullo.
To fula pewnie. Myślałem, że będzie spierdalał, nie?
O, już, dobra, nice.
Kto się wykurwi, to wykurwi.
O kurwa, ty. Dużo. Ile on miał rankingu?
sześćdziesiąt sześć. Będziesz miał topkę. Jesteś szesnaście.
No, jestem w topce.
Ile tam franków?
Ale pod alfą, nie? Jaka siara.
Dobra, moi drodzy, tak więc, jeżeli chcecie wiedzieć, co się stanie w kolejnym odcinku, to zostawcie tutaj tysiąc pięćset łapeczek w górę. Wrzucam filmik na drugi dzień. Pamiętajcie, macie tylko dwadzieścia cztery godziny, więc no, przynajmniej co druga osoba musi załapkować. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, ponieważ około trzydzieści do czterdziestu procent, tak pokazał mi YouTube w poprzednim filmie, oglądających niestety nie subskrybuje mojego kanału, więc zapraszam serdecznie, nie bójcie się tego przycisku, pamiętajcie o tym spdolonym dzwonku. Do usłyszenia i na razie, pa pa.